Nagrywa się, nagrywa się. Dzień dobry, dzisiaj lecimy speedrun mode, czyli najprościej mówiąc będziemy pobijali rekord świata. Ja się nie będę odzywać, gdyż to trzeba naprawdę wszystko precyzyjnie. 2, 3, ale bierz 4. Trzeba tu naprawdę wszystko dokładnie, co i jak zrobić, bo... Pou? Halo? A. Pou mi uciekł, ale to nie będzie problemu, żeby pobić rekord. Pou jest. O, pyk, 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 pyk. Dobra. Chcę lek, to ma lek. Teraz idziemy się pobawić. Pyk, pyk, pyk. Dawaj piłeczkę. Pyk, pyk. Jeszcze raz. Dobra, idziemy spać. Mamy na razie minutę, więc jest dobrze. Nie jest źle, więc jest fantastycznie, jakby to mówiąc. I teraz tak. Zapalamy, idziemy pod drzwi, żeby nam nie zadzwonił. Lecimy z nowym osobą, żeby nie było. Pyk, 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 pyk i pyk. Dobra, bierzemy hop i bierzemy po boa, poła, jakby to powiedzieć. Dobra, idziemy szybko do sklepu. To zostawiamy, bierzemy poła, czytamy i teraz idziemy spać. Jakby to powiedzieć. Żeby nie było, śpimy, śpimy. Wstajemy. Oho. Co się stało? Teraz tak, nie zapalamy. Lecimy tak. Pyk, pyk. Poła zostawiamy tu. Teraz trzeba kliknąć i biegnąć jednocześnie, żeby była ta animacja. Pou nas zabił, czyli nie mamy nóg. Mamy 2 minuty i 40 sekundę. 40 już czwartą. Teraz tak. Pierwsze co robimy, to Pou przychodzi, bierzemy i pierwsze lecimy do jedzonka.
Żebyśmy mogli wziąć numer pizzerii i pod trójeczkę bym poprosił, żeby wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra, teraz idziemy do dwójeczki. Wziąć oponę. Teraz idziemy do trójeczki. Zostawić oponę. O nie. Tu klocek jest. Dobra. Dobra, i teraz tak. Pod czwóreczkę lecimy, gdyż trzeba zadzwonić do pana pizzerra. Później szybko zrobić samochód. A, czyli zanim pójdziemy, musimy ogarnąć sobie transport, ok? I musimy ogarnąć transport, pizzerię. No i powinniśmy mieć w okolicach 5 myślnik 5:30 minut, jakby to powiedzieć, no. Czyli albo pobijemy rekord, albo nie wiem co, więc idź, idź, idź. Idź, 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 pou. Pod czwóreczkę jakby się dało. Dzięki. Gdyż... Halo? Dobra, teraz tak sobie zapalimy. Szybko ogarniemy. Dobra, pod trójeczkę. No już mamy 5 minut, więc musimy poczekać 30 sekund. No i co? No i uciekamy, podpalamy i mamy upragniony wynik, więc tylko żeby ten klocek nie popsuł wszystko. Dobra, nie jest źle. Nie wiem, jak to on szybko zrobił. Teraz musimy powolutku do drzwi. Dobra, i szybko tu. Teraz pou wyskakuje. I teraz najważniejsza rzecz, czyli musicie zrobić, podpalić, wziąć zapałkę, poczekać chwilę.
Żeby on tu przyszedł. Musicie się tu zablokować. O, w taki sposób i próbujecie rzucać, o. I w taki sposób w 6 minutach i 6 sekundach udało nam się pobić, nie wiem, czy rekord, czy jakby to powiedzieć, no zobaczymy, jak wrzucam na YouTube'a, to zobaczymy, czy pobijam rekord, czy nie, bo jestem ciekaw, czy komuś się uda przejść w 5 minut. No i to byłoby na tyle. Speedrun udany. Do następnego, siemandero.